imprezę masową zarejestrowaną na cztery tysiące dwieście osób. Tylko raz udało nam się praktycznie wypełnić to i to było właśnie z Włocławkiem, kiedy przyjechało sześćset kibiców Włocławka. E, oczywiście są słabe godziny, to jest to trzeba powiedzieć, ze względu na te telewizyjne godziny są słabe, ze względu na to, że ludzie wolą to samo oglądać przed telewizorem, przy szklance dobrego piwa, na sali tego niestety zrobić nie mogą. E, ale oczywiście są to wzrosty do, dość mocne, dlatego że jak zaczynaliśmy Ekstraklasę, kibiców, powiedzmy, mieliśmy dwa tysiące dwieście, w tej chwili mamy siedem i pół tysiąca fanów, którzy nas do, często, znaczy systematycznie odwiedzają, tak? Nasze strony, nasze media społecznościowe. Mamy też coraz większą frekwencję i na początku frekwencja była duża, to był ten efekt hali, powiedzmy zobaczenia innych drużyn jak grają, później był spadek. O dziwo ilość kibica nam spadła w momencie otwarcia Jordanek, to też taka dość ciekawa sytuacja. Widocznie mamy tę samą grupę, powiedzmy, kibica i jednak tego też kibica, który idzie zobaczyć kulturę. Także to też ciekawe, ale właśnie sukcesy przede wszystkim zespołu spowodowały, że Państwo sami zauważyliście, że ten kibic zaczyna się bawić na tej sali. To już nie jest tak jak na początku wszyscy siedzieli i czekali, tylko jest co, tam, tam, tam po prostu są emocje i to duże emocje.